Dzień dobry, nazywam się Ewa Kałużyńska-Korysadowicz i jestem adwokatem.
Dzień dobry, z tej strony Gocek Weronika, jestem radcą prawnym.
I jesteśmy dla Państwa z Agencji Nieruchomości Premium House Spain we współpracy z Kancelarią Prawną Polski Adwokat.
Nagrywamy ten filmik w celu przekazania Wam informacji dotyczących zakupu nieruchomości w Hiszpanii.
Yy, tak, chcemy opowiedzieć Państwu procedurę zakupu nieruchomości krok po kroku. Jak ona wygląda? Tutaj na miejscu.
Ewa, opowiedz nam proszę, jak się szuka nieruchomości w Hiszpanii.
Dobrze, Weroniko. Najlepiej ym, myślę, że znaleźć sobie zaufaną osobę, która mieszka w danym rejonie, w którym szukamy, szukamy nieruchomości przez długi okres czasu i zna się na tym rejonie i wie, y, gdzie są dobre dzielnice, gdzie są złe i gdzie najlepiej taką nieruchomość sobie po prostu wybrać według danych wymagań. W naszym przypadku jest to dodatkowy plus, dlatego że my jesteśmy prawnikami, prawniczkami, więc macie Państwo nie tylko agenta, ale także prawnika z ubezpieczeniem od odpowiedzialności cywilnej w cenie. Weroniko, powiedz mi, jaka jest różnica między rynkiem pierwotnym a wtórnym w zakupie nieruchomości, czyli między nieruchomościami nowy, nowymi, nowo budowanymi i tymi z drugiej ręki?
Więc przede wszystkim nieruchomości z rynku pierwotnego, są one budowane przez dewelopera. I co jest ważne i co jest dużą zaletą tych nieruchomości, w większości z nich jest zawarta licencja turystyczna. Więc tutaj kupując mieszkanie można wziąć pod uwagę nie tylko to, że jest to nieruchomość nowa, która ma dziesięć lat ubezpieczenia, tak?
Zgadza się.
Czyli jeśli są jakiekolwiek usterki, to tutaj to ubezpieczenie wchodzi w grę i no, jest, deweloper odpowiada za nie.
Mhm. Deweloper odpowiada, tak jest.
I także właśnie jest ważne, że może być to również mieszkanie, które jest pod względem inwestycyjnym, tak? Bardzo korzystne ze względu na tą licencję turystyczną. No i też trzeba tutaj podkreślić, że te nowe nieruchomości zazwyczaj mają dostęp do basenów, do różnego rodzaju udogodnień, takich jak siłownia, czy korty tenisowe albo, lub korty do padla.
Tak, a druga, druga ręka y, mieszkania jakby y, te takie już po kimś, że tak powiem.
Tak, no to tutaj też często może być procedura prawna bardziej skomplikowana ze względu na to, że jest to rynek wtórny i trzeba sprawdzić więcej po prostu dokumentów.
Zgadza się, dłużej to może potrwać, tak.
Tak, trzeba również także sprawdzić no, wszelkiego rodzaju usterki, tak? Tutaj jeśli ktoś nie boi się remontów, musi się liczyć z tym, że są to zazwyczaj mieszkania pod remont. I też co jest ważne,
Chciałam Ci też zauważyć, że y, też tak myślisz pewnie jak ja, że jeżeli nawet ci mówią sprzedający, że nie jest do remontu, że niedawno wyremontowane, to najczęściej nie jest to prawda, bo standardy hiszpańskie mieszkań z drugiej ręki, tak, są zupełnie, w ogóle nie mają nic wspólnego z polskimi.
Dokładnie. Są niższe. Tak, są niższe niż, niż w Polsce i też warto zaznaczyć, że rynek wtórny nie jest tańszy, tak jak w Polsce.
Tak. Nie, tak jakby się mogło wydawać.
Jest zazwyczaj droższy, tak.
Dokładnie, dokładnie.
Są to gorsze nieruchomości, starsze i droższe, także my tutaj głosujemy za nieruchomościami na rynku pierwotnym.
Ja też.
<laughs>
<laughs> Tak jest.
Na co warto zwrócić uwagę przy wyborze nieruchomości?
Na co warto zwrócić uwagę przy wyborze nieruchomości? No po pierwsze, yy, najważniejsze są trzy rzeczy, tak? Przy wyborze nieruchomości. Pierwsza z nich to lokalizacja, druga z nich to lokalizacja i trzecia z nich to...
Lokalizacja.
Tak jest. Tak więc głównie chodzi o to. No i wiadomo, no każdy ma swoje, że tak powiem, preferencje. Niektórzy chcą miasto, na przykład Walencję, niektórzy chcą bardziej turystyczne rejony, niektórzy chcą bliżej centrum, bliżej plaży, bliżej gór, dom, mieszkanie. Tak więc do każdego podchodzimy indywidualnie i każdemu z naszych klientów doradzamy indywidualnie. Prawda, Weroniko?
Tak, dokładnie. Tutaj niezależnie od tego, czego szuka klient, zawsze staramy się znaleźć dla niego najodpowiedniejszą nieruchomość, także czy klient szuka właśnie czegoś przy plaży, czy może w jakimś zaciszu, czy w górach, jest, jest to możliwe.
Tak, no bo każdy jest inny i każdy chce czegoś innego, tak? Tak więc no, jakbyśmy wszyscy chcieli tego samego i podobało nam się wszystkim to samo, no to mielibyśmy wtedy problem.
Tak, to byłaby tylko jedna.
<laughs> Zgadza się, a tak to dla każdego możemy coś dobrać. Weroniko, czy trzeba przyjechać do Hiszpanii, być tu fizycznie, biorąc pod uwagę, że mamy coraz mniej czasu, prawda, żeby móc taką nieruchomość nabyć i być przy całym procesie zakupu?
Mam dla Państwa dobrą wiadomość. Otóż nie, dlatego że działamy na podstawie sporządzonego przez notariusza pełnomocnictwa i możemy dokonać wszelkich czynności w imieniu naszych klientów tutaj na miejscu w Hiszpanii.
Tak.
Także zajmujemy się kompleksowo całą obsługą, rozpoczynając od szukania nieruchomości, a także przechodzimy przez cały proces zakupu oraz weryfikacji prawnej.
Tak, ja chciałam tylko dodać, że prowadzimy jakby, tak trzymamy za rękę klienta, tak żeby w każdym momencie czuł się zaopiekowany, bezpieczny, jakby dajemy mu o, oczywiście oprócz tego nasze ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej, tak, tak więc zakup jest, no staramy się, żeby był, był miły i przyjemny, tak?
Dokładnie.
I żeby to była fajna przygoda dla klienta, dobrze wspominana i żeby nas polecano, tak?
Dokładnie. Tak, tak jest, dokładnie. Także też tutaj chcę zaznaczyć, że często klienci przylatują, oglądając nieruchomość, ale też zdarza się, że na przykład niektórzy klienci ze względu na super nieruchomość rezerwują ją online.
Zgadza się, zgadza się.
Także możliwe jest i obejrzenie nieruchomości na miejscu i my dalej zajmujemy się całym procesem, albo też możliwe jest po prostu zarezerwowanie online nieruchomości.
Tak więc może wasza nieruchomość wymarzona jest bliżej niż myślicie.
Tak. <laughs> Czy mogłabyś, Ewo, przybliżyć nam, jak wygląda proces zakupu nieruchomości w Hiszpanii?
Yy, tak, zaczyna się najczęściej, najlepiej od wybrania naszej ukochanej, najlepszej nieruchomości. To jest najtrudniejsze. Tak, to jest najtrudniejsze, żeby nam się coś spodobało, żeby był ten feeling, tak? No i później zaczynamy, jeżeli kupujemy pierwszą nieruchomość w Hiszpanii, no to potrzebujemy tak zwanego numeru N I E, Número de Identidad de Extranjeros, tak? No to wyrabiamy go razem z nami. Jeżeli jest taka potrzeba, otwieramy konto bankowe. Jeżeli jest to nieruchomość z drugiej ręki lub z rynku pierwotnego, oczywiście procedura jest troszeczkę inna, tak? Jednak zawsze trzeba sprawdzić całą dokumentację nieruchomości. Czy jest ona wybudowana legalnie? Jaką ona ma lokalizację? Czy nic innego nie zostanie wybudowane w jakichś okolicach? Czy nie zostaną zmienione plany na przykład zagospodarowania przestrzennego, tak? Bliżej, blisko tamtej naszej nieruchomości. Czy na przykład ktoś nie zakryje nam widoku? Czy nie ma obciążeń ta nieruchomość, tak? Czy ma wszystkie potrzebne licencje, et cetera, et cetera. To wszystko sprawdzamy my. Przechodzimy z klientem poprzez podpisanie umowy rezerwacyjnej, umowy prywatnej zakupu nieruchomości przy nowych nieruchomościach. Przy z drugiej ręki no to jest contrato de arras, tak? Czyli ta umowa przedwstępna, tak? I idziemy z nim, jesteśmy z nim aż do momentu i w trakcie momentu podpisania końcowego aktu zakupu nieruchomości u notariusza, nie tylko jako adwokat, jako pomocnik, ale także tłumacz i jako reprezentant fiskalny przy akcie notarialnym. Tak jest, czy coś jeszcze zapomniałam? To tak bardzo w skrócie chciałam wytłumaczyć, żeby po prostu nie zanudzać, chociaż jest to proces taki, no że tak powiem, pracochłonny, wielogodzinny, ale no w skrócie to tak wygląda, prawda, Weroniko?
Tak. Jak wygląda proces uzyskania hipoteki? Ponieważ wielu klientów z Polski przylatuje w celu zakupu nieruchomości i też uzyskania hipoteki w Hiszpanii. Jak to, jak to właśnie wygląda?
Dokładnie. Wydaje nam się to oczywiste, ale w Hiszpanii Polacy są bardzo dobrymi płatnikami kredytów i chętnie daje im się kredyty hipoteczne, tak? Poza tym, że tak powiem, oprocentowanie kredytów hipotecznych jest niższe niż w Polsce, tak? Co jest korzystne dla, dla klientów.
Jeśli chodzi o zakup nieruchomości w Hiszpanii, to warto też wspomnieć o kosztach związanych z tym zakupem. Takim najwyższym podatkiem jest podatek I V A dziesięć procent, czyli jest to polski odpowiednik podatku V A T, hiszpański odpowiednik podatku V A T. I jest to podatek, który jest płacony od nieruchomości pierwotnych. Jakie są jeszcze?
Tak, z rynku, z rynku pierwotnego, od nowych, tak jest. I jest on jak wiemy, podatkiem ogólnohiszpańskim, czyli zawsze jest to dziesięć procent, tak?
Tak. Dokładnie.
Czy dla spółek, czy dla osób prywatnych. Polska spółka oczywiście także może kupić w Hiszpanii nieruchomość lub osoba, tak, lub osoba mająca działalność gospodarczą, no ale niestety także zapłaci te dziesięć procent podatku.
Dokładnie, nie tylko osoba fizyczna. Mhm.
Jedynie może go odliczyć, no ale w tym, o tym pewnie w kolejnym, w kolejnym odcinku, w kolejnym filmiku, tak jest.
Odcinku.
I tutaj trzeba by także było wspomnieć o podatku płaconym przy zakupie nieruchomości z drugiej ręki, tak, czyli z rynku wtórnego. Tutaj mamy podatek już różnych wielkości, w zależności od tego, w jakiej comunidad autonoma, czyli w jakim regionie się znajdujemy. Na przykład tutaj w Comunidad Valenciana mamy dziesięć procent, tak? Ale na przykład w Andaluzji jest to mniej, na Wyspach Kanaryjskich też, też jest inaczej, w Katalonii też jest inaczej. Tak więc to zależy. No i to, to co trzeba byłoby dodać, no to koszt notariusza, tak? I tam płacony podatek półtora procent, actos jurídicos documentados, A H D, tak?
Od nieruchomości. Tak.
Jeżeli mamy hipotekę, jeżeli bierzemy hipotekę, to niestety dostaniemy, dostajemy tak zwane bęcki, taką karę i płacimy troszeczkę więcej. No niestety tak to wygląda. Troszeczkę więcej, ale to w pół procenta więcej, prawda, tego podateczku u notariusza.
Tak, dokładnie.
No i koszt notarialny, ogólnie rzecz biorąc, zależy od tego, jakiej wartości jest nieruchomość, prawda? Więc tutaj można by było widełkowo iść od, nie wiem, czterystu euro w górę, prawda?
Tak.
Weroniko, takie nasuwa mi się pytanie. Czy myślisz, że warto wziąć prawnika, adwokata, najlepiej hiszpańskiego, z doświadczeniem dużym, wielo, wieloletnim, tak jak nasze dwudziestoletnie ponad, do tego, aby kupić nieruchomość w obcym dla siebie kraju, z obcym językiem, inną mentalnością, nie zawsze nam, że tak powiem, życzliwą, tak? Wydając najczęściej, no nie wiem, inwestując nasze oszczędności w tą, ten zakup, tą inwestycję. Czy myślisz, że warto zabezpieczyć się w takim przypadku i wziąć właśnie takiego prawnika lub taką agencję nieruchomości jak nasza zatrudnić na przykład?
Do... E, tak. Uważam, że każdy rozsądny klient <laughs> powinien e, dokonywać zakupu z agencją, która ma, która współpracuje z prawnikiem, hiszpańskim prawnikiem, co jest ważne, znającym, tak jak wspomniałaś, mentalność Hiszpanów, która jest inna niż polska.
Mhm. To jest ważne. Tak.
E, również język hiszpański, tak? Ktoś, kto jest w stanie zweryfikować prawo hiszpańskie, czyli bardzo wa- ważne jest, żeby to był hiszpański adwokat. No i przede wszystkim właśnie, żeby agencja współpracowała z, no, z prawnikami, tak?
Jasne.
Gdyż e, naruszenie jakichkolwiek przepisów lub niesprawdzenie dokumenta- dokumentacji może się wiązać z bardzo niekorzystnymi e, e, konsekwencjami, tak, dla, dla klienta, tak.
Konsekwencjami. Tak, dokładnie. Różnie, różnie po prostu bywa.
I uważam, że jest to bardzo ważna inwestycja, ze względu na to, że zazwyczaj klienci dokonują zakupu przez e, też kredyt i no bardzo ważne jest to, żeby po prostu mieli zabezpieczenia, także dla mnie to jest oczywiste.